Cześć, tu Matt, podcast Rap Matters. Dziś odcinek o tym, co Edzio nawywijał na swojej płycie. Zadałem sobie trud przesłuchania tej płyty, płyty Hajs, Fame i Wiara, i pod względem tekstowym to jest zdecydowanie najgorsza rzecz, jaka wyszła w tym roku i nie wiem, czy cokolwiek będzie w stanie przebić tę płytę. Wybrałem kilkanaście najgorszych wersów i naprawdę łatwo było to zrobić. Już po kilku numerach miałem wybraną dyszkę. Bo są momenty, w których Edzio po prostu sam ze sobą się kłóci, gdy nawija raz jedną rzecz, potem rzecz zupełnie stojącą w opozycji do niej. Mnóstwo jest takich irracjonalnych numerów. No, po odsłuchu czułem się, jakbym dostał obuchem w głowę i niestety nie przez to, że punche były takie mocne. Myślę, że ten gość od absurdów w polskim rapie, i serdecznie pozdrawiam z tego miejsca, mógłby na tej płycie oprzeć cały odcinek na swoim kanale. Na płytę straciłem 54 minuty życia, jeszcze wracałem do niektórych kawałków. Czas też poświęciłem na przygotowanie tego czegoś, więc docencie, proszę, bo to nie było łatwe. Aczkolwiek z góry też przepraszam, jeżeli w tych cytatach pojawią się jakieś niewielkie przekłamania, jeżeli coś jest niedokładnie zacytowane, bo gdzieś tam kierowałem się albo tym, co usłyszałem i sam musiałem do tego wracać. Nie ma jeszcze wszystkich tekstów na Geniusie. Troszkę leciałem z pamięci, więc mogę gdzieś się pomylić. Już wczoraj Edzio wytknął mi błąd w jednym z cytatów i co prawda przejrzałem jeszcze kilka, żeby być pewnym, starałem się, ale jeśli coś, to oczywiście patrzcie mi na ręce, czy nie przekłamuję. No i lecimy. Miejsce 10 i może deszko backgroundu, bo tutaj też bez backgroundu, bez kontekstu nie wszystko może się wydawać tak śmieszne czy irracjonalne. W jednym miejscu, w pierwszym kawałku na płycie bodajże, Edzio rapuje, że przytłacza go sława i jest tam taki wers: ludzie chcą ze mną zdjęcia, przygniata mnie ta presja. A dalej mamy takie wersy. A twój idol ma depresję i wciąga za kreską kreskę od ciągłego bycia fejmem, bo to takie nieprzyjemne, ludzie śledzą cię codziennie, powiedz, żeby się nie martwił, bo niedługo ten fame przejmę. No i jak to jest z tą sławą, Edziu? Czy rzeczywiście jest taka zła, czy jednak jest spoko? No bo z drugiego wersu wynika, że to beka, że ktoś sobie z nią nie radzi i nie potrafi jej unieść. Nie wiem, może to jest jakiś diss na samego siebie? No w ogóle robienie sobie jaj z depresji, z tego, że ktoś sobie nie radzi z czymś tam w roku 2020, no to trochę siara i proszę, ale nie róbmy tego. Miejsce dziewiąte i tu też dwa wersy stojące ze sobą w opozycji. Pierwszy jest taki: uginam swoje kolana i składam swe ręce w modlitwie na amen. Ojcze, ty zabierz mi siano i sławę, jeżeli by miały przysłonić mi wiarę. A w kolejnym numerze, dosłownie w kolejnym numerze Edzio rapuje tak. Ostatnio jakoś wcześniej budzik dzwoni rano, jego dźwięk każe wstawać mi robić siano. No i szanuję to, że Edzio nie wstydzi się wiary, no bo w obecnych czasach trudniej jest być wierzącym człowiekiem niż atakować wierzących ludzi, ale wrzuca te wersy o religii, o byciu pokornym, a jednocześnie Jakieś takie mega hedonistyczne wersy się tu pojawiają i właśnie przykład był wyżej. Nawet w jednym miejscu cytuję werset z Biblii mówiący o tym, że trzeba robić hajs i że to jest, nie wiem, jakoś udowodnione w Biblii czy coś. No ale chyba zapomniał też o tym innym wersecie, który mówi, że nie można służyć Bogu i mamonie. I jest to zwyczajnie słabe. Na ósmym Edzio Punchliner. Bo mam wszystko, co powinien mieć topowy raper łapież. Lirykę, technikę i sporo umiem słów snuć. Wszystko, co powinien mieć topowy raper bracie. Lirykę, technikę i twoją niunię w łóżku. No na freestylu by może to przeszło, może w jakimś braga kawałku z 2005 roku też by to przeszło, ale w 2020 to no nie brzmi zbyt dobrze. No to nie jest dobry punchline po prostu i żaden topowy raper by tego nie nawinął. Kolejna rzecz, miejsce numer 7. Śliska droga i niska temperatura to jest bliska szkoda. Trochę to może wyrwane z kontekstu, bo cały kawałek to storytelling, no, co prawda, który brzmi, jak byłby pisany przez gimnazjalistę i oczywiście wiem to z doświadczenia, sam taki pisałem, ale to silenie się na podwójne śliska droga, bliska szkoda, w dodatku tak mega koślawie jest to zarapowane tam, no nie brzmi to dobrze. Na szóstym miejscu znowu Edzio Wierzący. Wybacz, że nie jestem święty i nie w każdym tracku cytuję Biblię, gadam o hajsie i pannach i sławie, bo muszę do ludzi mówić ich językiem. No i to jest wers takiego kawałka modlitwy i wers, który mnie dotknął, bo hajs, panny i sława to nie jest mój język i w ogóle Edzio zakłada chyba, że jego wszyscy słuchacze to są jakieś ogromne prymitywy, ograniczeni ludzie i dlatego nie cytuję Biblii, bo nie zrozumieliby tego i nie skumaliby jego przekazu, powiedzmy, tylko no zakłada, że musi do nich mówić jak prymityw po prostu, tak? I bo dla każdego innego niż on liczą się tylko panny, hajs i sława. Przedziwne jest to założenie i w ogóle z takiego wyznań wiary bije taka spora pretensjonalność, która też odrzuca trochę od tego. Miejsce piąte i kolejny punchline, bardzo mocny, więc uwaga, usiądźcie wygodnie. Mój rap eureka, a twój rap to beka. <laughs> A za chwilkę mój rap to rzeźnik, twój nie ma treści. Jestem rozwalony na łopatki. Miejsce czwarte, znowu para wersów, tym razem z jednego kawałka. Powiedz swojej pannie, że wiesz, czemu mój rap tak trafia w jej gusta, bo moja muzyka, jak ta twoja laska, ciągle się sprzedaje i wszędzie się puszcza. A kilka wersów dalej mamy takie wersy. Ty powiedz mej mamie, że teraz ma powód, by być ze mnie dumna. Ty powiedz swej mamie, że teraz masz dowód, żeby nie słuchać gówna.
Już jesteśmy teraz na takim poziomie, że ja już nawet nie wiem, jak to komentować i o co tu chodzi. Ale z tą panną i mamą w jednej zwrotce, jeszcze żeby tam rzucił, że puszcza się jak Białowieska, jakiś taki follow-up do VNM-a by zrobił, to może coś by z tego było, ale no niestety. Trzecie miejsce. Matej, to do ciebie i wiem, że to złapiesz. Jak nie będę w Młodych Wilkach, to nie znasz się na rapie. No, bolą Edzia te Młode Wilki aż za bardzo chyba. W dwóch miejscach o tym wspomina, jakby były wyznacznikiem w ogóle czegokolwiek albo trampoliną do kariery, a przecież to tak nie działa. No zaproszą go w końcu, jeżeli będzie miał większy fame, bo to raczej działa w tę stronę, a nie w drugą. Ale generalnie jak można aż tak żebrać o te akcje? No kurczę, naprawdę, naprawdę, szczególnie po poziomie tej akcji Młodych Wilków, która była w zeszłym roku. Uff. Miejsce drugie. Nie mogę tego czytać. Życie Anonima. Czy jest miejsce na to w moim życiu? Anonima. Dlaczego potem nie pojawił się ten żart, bo też w ogóle pasowałby do wątku religijnego. Nie rozumiem, że tego żartu nie ma. Oczywiście muszę go tutaj przeczytać, opowiedzieć. Apostołowie pytają się Jezusa, po ile ryb łowisz? Apostołowie. No i <laughs> przechodzimy do miejsca pierwszego, a tam na pierwszym jest sporo wersów, bo tam są wszystkie wersy Edzia Romantyka. No i lecimy. Mam nadzieję, że wytrzymam. Piszą do mnie co dzień te panny, żadna mnie nie rusza. Co jest? Milion lasek codziennie wysyła do mnie snapy i ja odczytuję tylko twoje. Dla mnie jesteś ogarniętą dobrą duszą i zmysłami, gdy dla innych typów jesteś tylko dupą i cyckami. <clears throat> Nie, ja nie płaczę. Ta łezka mi leci, bo wpadłaś mi w oko. Jak już cię złapię, to nie wypuszczę z rąk, tak jak iPhone'a, gdy jestem wysoko. Jakby policja mnie chciała namierzyć, są moje odciski na twoich pośladkach. I ostatni kawałek, ostatni wers, refren w zasadzie z piosenki Romeo, nagranej wspólnie z innym romantykiem Bajorsonem. Hej, hej mała, mógłbym cię kochać. Hej, hej mała, świecisz się jak brokat. Hej, hej mała, nie będę twym Romeo. Ej, ej nara, lecisz na fame i pieniądz. <laughs> No i chyba nic już tutaj nie muszę dodawać, jeśli chodzi o te linijki, bo one mówią same za siebie. No zapraszam do odsłuchu Hajs, Fame i Wiara, bo tam znajdziecie tego więcej i zarapowane mają o wiele większą moc niż tutaj wydukane przeze mnie.
Wiem, że Edzio ogląda, więc oczywiście wielkie pozdro i nic personalnego oczywiście, ale no nie wierzę, że sam się nie cringe'ujesz, gdy to słyszysz. No ciągle nie jest za późno, by pisać lepsze linijki. Ja chętnie gdzieś tam zamknę japę, jak ty mi zamkniesz japę linijkami i chętnie zrobię topkę najlepszych wersów z kolejnego albumu. Tylko przyłóż się, proszę, bo inaczej naprawdę będzie ciężko. Eluwa.